Witam wszystkich, Ramzes Pięciastej strony i pokażę wam dzisiaj gameplay z Bioshock Infinite. Premiera była dwudziestego szóstego marca, sorka, że tak późno e, umieszczam e, gameplay. Jest to piętnaście pierwszych minut z gry. E, grę stworzyło to samo studio co e, jedynkę, two K Games. No i s-, zaczniemy może na poziomie medium. E, tak i tak będę musiał grę jeszcze przejść jeszcze raz, bo e, odblokuję po przejściu za pierwszym razem e, tryb tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, e, najtrudniejszy tryb. No i gra zapowiada się świetnie. Z tego co wiemy, wcielamy się w detektywa e, Bookera DeWitta i aby spłacić na dług po e, hazardzie, e, musimy odnaleźć kobietę o imieniu Elizabeth, która znajduje się na e, latającym mieście fortecy Columbia.
But I'm afraid of you.
Are you going to just sit there?
As compared to what? Standing?
Not standing, rowing.
Z tego co widzę, początek już y,
Rowing? I haven't planned on it.
So you expect me to shoulder the burden?
widać podobieństwo do y, dwóch poprzednich części.
No, but I do expect you to do all the rowing.
Gra zaczyna się y, znowu z latarnią.
And why is that?
Coming here was your idea.
My idea.
I've made it very clear that I don't believe in the exercise.
Można powiedzieć, jest to jest taki charakterystyczny, charakterystyczna, y, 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 rzecz w tej grze, że właśnie każdy
No. I imagine that's wonderful exercise. Then what? The entire thought experiment.
Excuse me.
Bioshock zaczyna się z latarnią.
How much longer?
One goes into an experiment knowing one could fail.
One does not undertake an experiment knowing one has failed.
Can we get back to the rowing?
I suggest you do, or we're never going to get there.
Mamy pistolecik, jakieś znaczki, pocztówki możemy wysłać do rodziny,
No, I mean, I'd greatly appreciate it if you would assist.
Perhaps you should ask him.
jeśli będzie się o nas martwić.
I imagine he has a greater interest in getting there than I do.
Kilka pieniążków.
I suppose he does, but there's no point in asking.
Why not?
Because he doesn't row.
He doesn't row?
No, he doesn't row.
Ah, I see what you mean.
Będę sobie musiał jeszcze napisy włączyć później. Czasami trudno się skupić na tym, co oni mówią i na tym, co się dzieje na ekranie.
We've arrived.
Pierwsza interakcja z otoczeniem, wchodzenie po drabince.
Shall we tell him when we'll be returning?
O, tutaj nasi koledzy już odpływają.
That changes.
It might give him some...
Do widzenia. Zostawiają nas na pastwę losu.
Hey! Somebody meeting me here?
I'd certainly hope so.
It does seem like a dreadful place to be stranded.
Na razie, papa.
Well, maybe there's someone inside.
Dobra, zobaczymy, coś w środku jest, może znajdziemy jakieś ufolutki, nie sądzę, ale może. Gra już się jeszcze nie zaczęła, a ja już tutaj pieniążki zdobywam, zarabiam. Z tego co wiem, będą jakieś plazmidy, jakieś supermoce. Na pewno będzie można je kupować, więc zaczynam zbierać wszystko, co popadnie od samego początku.
Excuse me. It's Booker DeWitt. I, I guess you're expecting me?
Mam umyć rączki, ale ja już myłem rączki i mam czyste rączki, więc nie zamierzam myć rączek.
Good luck with that, pal.
Chyba pogoda się poprawiła.
Is anyone here? Hello?
Może tak klimatycznie zacznę chodzić, tak powoli, żeby się wczuć w ten klimat charakterystyczny dla tej gry. Telefon, zadzwonię może do mamy, powiem, gdzie jestem, żeby się nie martwiła. A nieczynne. Tu widzicie mapę Gotham, jest znak Batmana. Ta, na takim zadupiu i woda ciepła jest, to jest dziwne. Dobra, idziemy w górę. Y, już tutaj się za ciekawie nie zapowiada. Jakieś, jakieś tutaj widzę plamy rąk na, na ścianach. Uuu.
Shit.
W jakieś fetysze się bawił chyba. I coś mu nie wyszło. Dobra, idziemy do góry. Zegarek ciągle tika, tika, tika. Dobra, idziemy do góry. W nieskończoność idę do góry, do góry. I się nie kończy ta latarnia. Ale już widzę, jesteśmy na dachu. O, pieniążki.
Wait a minute, that card.
Oczywiście mam karteczkę, y, dostałem ją, y, nie wiem od kogo, nie wiem jak, y, ale oczywiście mam karteczkę. Bardzo trudna kombinacja, więc jeśli macie problemy, y, możecie użyć tego filmiku, aby, y, aby y, zobaczyć, jak to się robi. No i tak jak mówiłem, U F O przyleciało, y, zabrać nas. Tam jakieś widzę miasto. No i oczywiście drzwi się otworzyły i w środku znaleźliśmy y, krzesło dentystyczne.
All right. Looks like they expect me to sit on that fancy chair.
Y, nie lubię dentystów, więc mam trochę obawy usiąść na nim. Y, no ale siadamy, chyba nic nie zrobimy, trzeba usiąść. Y,
So now... Oh, the hell?
o, właśnie tego się obawiałem, zamkną mi ręce i przy zębach będą mi złapać.
Make yourself ready, Pilgrim. The bindings are there as a safeguard.
This can't be good. Huh? Oh, huh, huh, no, no, God damn it!
Ascension.
Taki dobry pistolet.
Ascension in the count of five.
Po dziadku dostałem go w spadku.
No, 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 no.
Two. One.
No!
Ascension. Ascension.
All right, Booker, just stay calm.
Five thousand.
I lecimy na Marsa.
Ten thousand feet. Fifteen thousand feet.
Wow. No i tu od razu przychodzi już na myśl Bioshock. No, nie idzie inaczej tego opisać. Wszystko praktycznie tak samo wygląda niż, y, tylko oczywiście inna, inna, inna lokacja niż w Bioshockie, jak, jak w Bioshock jeden. Jakieś latające baluny. Stare dziadki na plakatach. Udający, widzę, że przepowiadają przyszłość.
No i osiągnięcie, bardzo trudne osiągnięcie do zdobycia. Jeśli oglądaliście uważnie, wiecie, co musicie zrobić, aby je odblokować. Oczywiście jakieś tutaj widzimy mądre słowa, y, których y, jeśli nie mamy znajomości z angielskim, nie rozumiemy. Jeśli nawet rozumiemy, to ich nie rozumiemy, bo są tak mądre, że nie mają dla nas żadnego sensu. A jak już nawet rozumiemy, to tak i tak nie mają sensu, bo y, nic nie wnoszą do y, fabuły. Już muszę sobie buty zamoczyć. Nowe adidasy mam założone. Oczywiście krzyżakiem w górę możemy pokazać sobie, gdzie mamy iść.
The seed of the prophet.
Są dwa wejścia, nie wiem, w które wejść. Może to decydować o mojej, o moim życiu i śmierci. Pójdziemy może tutaj. Jakiś prezent dziecka tutaj był, ale może zobaczymy, co jest w środku. Może coś pożytecznego. Dziecku można kupić drugi prezent. Szybko o tym zapomni. Wygląda to na jakąś, nie wiem, kaplicę, kościół. Oczywiście nie mój kościół, więc jest tutaj y, totalnie w porządku y, obrabować go z
Excuse me. Where am I?
Heaven.
wszystkich pieniędzy.
Or as close as we'll see till Judgment Day.
Best keep such questions to myself unless I want to get made.
Pierwsza nowość, ksiądz, który y, no, jest normalny i nas nie atakuje.
The exit
Znaczy nie wiem, czy jest normalny, ale przynajmniej nas nie atakuje. Z tego, co widziałem na innych różnych filmikach y, prezentujących przed premierą grę, y, są takie właśnie y, momenty, y, lokacje, w których y, ludzie nas nie atakują, tylko normalnie do na z nami rozmawiają.
No i są dosyć sympatyczni i no nie używają broni do rozwiązywania wszystkich problemów. Tak jak mówiłem, napisy sobie muszę włączyć. To chyba nie to. Twarz wygląda naprawdę fajnie. Z recenzji, które czytałem, niestety te twarze powtarzają się, no i nie ma jakiegoś tam wielkiego zróżnicowania w twarzach postaci, oprócz tych kluczowych.
And every year, on this day of days, we recommit ourselves to our city and to our prophet, Father Comstock. We recommit through sacrifice and the giving of thanks, and by submerging ourselves in the sweet waters of baptism. And lo, if the prophet had struck down our enemies at wounded knee and not railed against the Sodom beneath us, it If the prophet had just railed against the Sodom beneath us, but not accepted the three golden gifts of the founders, it would have been enough.
Mi to wygląda na jakąś sektę. Dzień dobry, dzień dobry. Przepraszam, chciałbym przejść. Przepraszam.
If the prophet had just accepted the three golden gifts of the founders and not prayed for our deliverance, it would have been enough.
Halo. Chyba mnie nie słuchają, są zamyśleni.
Is it someone new?
O, dziękuję bardzo.
Someone from the Sodom below, newly come to Columbia to be washed clean before our prophet, our founders, and our Lord?
I just need passage into the city.
Passage to the city. Brother, the only way to Columbia is through rebirth in the sweet waters of baptism.
Co się patrzycie? Strasznie nie lubię, jak ludzie się na mnie patrzą, strasznie nieśmiały jestem.
This or turn around and get back.
A oni tutaj naprawdę mnie krępują w tym momencie.
Might as well get it over with.
Jeszcze ten człowiek z przodu chce coś ode mnie.
Come and be cleansed. Hallelujah!
Hey.
I baptize you in the name of our prophet, in the name of our founders, and the name of our Lord.
Chce mnie ochrzcić. No topi mnie, normalnie topi mnie.
In the bosom of Columbia.
No prawie mnie utopił.
I don't know, brothers and sisters, but this one doesn't look clean to me.
No co za, za człowiek, no znowu mnie topi. Przestań mnie topić. I mnie utopił, no koniec gry niestety.
Who's there? Who's there?
No nie, jednak jeszcze kontynuujemy, już myślałem, że to już koniec gry jest. Jednak jeszcze możemy sobie trochę widocznie pograć jeszcze trochę minut.
What do you want? I told you. I'm not gonna do it.
Go away!
Tu i po imprezie y, już jestem, widziałem kilka trochę browarków wypiłem. I mam haluny. No i widocznie przeżyłem, obudziłem się, no i pierwsze co widzę to jakichś y, gołych y, zboczeńców
That idiot priest needs to learn the difference between baptizing a man and drowning one.
postarzałych. Dobra, idziemy może do przodu.
I need to find a landmark and figure out where the hell I am.
Bardzo ładne otoczenie. Jeśli się nie mylę, y, gra chodzi na silniku Unreal Engine.
Eden might have industry that set her above. Our prophet fills our lungs with water, so they may better love the air.
Oczywiście wybaczcie mi, ale ja tu uwielbiam właśnie w takiej grze chodzić tutaj w zakamarki, oglądać różne y, posągi, y, różne ciekawe rzeczy,
Flaming sword and wings of angels. Watch over me.
Paragon of virtue, a rebel against ignorance and tyranny.
osoby, bo gra prezentuje się naprawdę y, obiecująco.
And the sword and the scroll.
Więc nie chcę niczego ominąć.
Just 'cause the city flies don't mean it ain't got its fair share of fools. All right. Still got a girl to find.
To już czytałem. Pięknie, pięknie, wszystko to wygląda pięknie. Y, ja mam niestety lęk wysokości, więc nie wiem, czy zdołam y, dalej grać w tą grę. Może nakręcę drugi gameplay z tej gry, może nie. Zobaczymy. Y, ja dziękuję za oglądanie. Grę ocencie sami. Trzymajcie się, komentujcie. No i na razie.
I bet we could have something arranged.
I know, Mister Russell.